Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmiku dowiecie się, jak zrobić stanie na głowie. I tutaj te osoby, które potrafią już stać na głowie, bo wiem, że takie osoby też będą to oglądały, nie wyłączajcie filmiku, możecie go przewinąć troszeczkę dalej. Jak już skończę tłumaczyć, jak to zrobić, tam będzie mnóstwo ciekawych wskazówek, jak przenieść to na następny poziom, jak można zacząć naukę kręcenia na głowie i różne takie rzeczy przydatne, bo samo stanie na głowie nie jest tylko ważne w naszym tańcu, tylko też dobrze to potrafić tak po prostu od tak. Zwłaszcza też, że jeżeli masz mniej niż 13 lat, to na pewno powinieneś mieć to też w szkolnym wychowaniu fizycznym do zaliczenia. Ewentualnie, jeżeli będziesz gdzieś tam kiedyś studiował, też to się przyda. No więc zacznijmy. Jak to zrobić? Po pierwsze, bardzo ważna rzecz. Niezależnie na jakiej kończynie stoimy, ona musi być sztywna. Znaczy, teraz w naszym przypadku, jeżeli będziemy chcieli stać na głowie, to mięśnie naszego karku muszą być sztywne. I teraz wiem na pewno, że wiele osób bardzo się będzie bało zrobić to w domu, ale też wiem, że jest dużo osób, które to próbują bez pozwolenia rodziców. Robią to na kanapie, przy ścianie, mamo, nic się nie stanie. Po części macie rację, ale po części rodzice też mają rację, bo też się może coś stać, jeżeli nie będziecie pamiętali o pewnych ważnych rzeczach. Już o nich mówię. Oczywiście pamiętamy o rozgrzewce, żeby rozgrzać sobie najpierw całe ciało, potem rozgrzać sobie kark. Robimy to ruchami kulistymi. Nie róbcie takiego ruchu, on jest bardzo niezdrowy. Także jeżeli już jesteście rozgrzani, rozgrzaliście głowę, możemy się za to wziąć. Pierwsza rzecz, tak jak mówiłem, musimy mieć usztywnione mięśnie karku, jak stoimy na głowie. Teraz jak to sprawdzić? W mega prosty sposób. Możecie wziąć swoje dwa palce, dać sobie na głowę i teraz spróbujcie pchać tymi palcami głowę. Widzicie, przesuwa się. I teraz waszym zadaniem jest usztywnić mięśnie karku i nie pozwolić, by głowa się przesunęła. Jeżeli nie jesteście pewni, poproście rodzica, żeby to zrobił. Na pewno zepniecie mięśnie, będziecie stali normalnie jak dąb. Pamiętajcie też, że jeżeli będziecie to próbowali albo będziecie się uczyli, to super by było, żebyście to robili zawsze w nadzorze rodziców, przy nadzorze rodziców, chyba że jesteście już profesjonalistami i umiecie naprawdę, naprawdę zrobić to dobrze. Dobra, teraz pierwsza część naszego filmiku instruktażowego będzie się opierała na tym, jak to zrobić bezpiecznie. Po pierwsze, na początku dobrze jest się zastanowić, czy potrafię zrobić przewrót w przód, czyli czy potrafię zrobić coś takiego. Teraz, jeżeli ktoś nie potrafi tego zrobić bezpiecznie, bo to jest przewrót w przód, to nie jest coś takiego, że ktoś walnie głową i spadnie. To nie jest przewrót w przód, zwłaszcza jeżeli ktoś będzie to chciał trenować na kafelkach. Bardzo uważajcie na to, bo możecie się bardzo przeliczyć, można sobie nabić niezłego guza. No i potem w dodatku, jak będziecie prosili rodziców, czy możecie znowu zacząć się uczyć, no to już wam nie pozwolą, no bo przecież zrobiliście sobie wcześniej krzywdę, a jaki rodzic chce, żeby sobie dziecko robiło krzywdę, nie? No, także jeżeli ktoś potrafi zrobić przewrót w przód, tak w miarę okej, to może próbować robić z miejsca. Jeżeli ktoś nie potrafi, No to można próbować przy ścianie. Jest jeszcze jedna kwestia miękkości podłogi. I tutaj, no czy może nie tyle miękkości podłogi, co po prostu to może boleć, jeżeli ktoś nie ma przyzwyczajonej głowy. Zresztą przy prawie każdym frizie tak jest, że jeżeli próbujemy stać, to czy na baby frizie bolą nadgarstki, czy na przedramieniu bolą łokcie, czy na staniu na ramieniu bolą ramiona. Tutaj będzie tak samo, może boleć albo kark, albo może boleć po prostu tutaj. Teraz jeżeli boli kark, to znaczy, że nie trzymacie karku, ale dobra, do tego będziemy sobie jeszcze wracać. Teraz dwa warianty. Nie umiem zrobić przewrotu w przód, mega się boję, no i w dodatku boli mnie głowa. Co mogę zrobić? Mam ścianę, daję sobie coś miękkiego pod głowę, można na przykład wziąć ręcznik, bierzecie sobie go i składacie. Nie chcemy, żeby to była jakaś poduszka, nie chcemy, żeby to było zbyt płaskie, bo wszystko, co może sprawić, że wasza głowa gdzieś tam ujedzie, wcale nie pomaga, a wręcz przeciwnie, jest niebezpieczne. To składacie to tak, pamiętajcie, że im większa powierzchnia, to będzie lepiej. Jeżeli macie jakiś materac na przykład, to już w ogóle super, albo jakieś takie puzzle gąbkowe. Jeżeli ktoś będzie miał pytania, to oczywiście piszcie do mnie, ja śmiało polecę coś. Załóżmy, że mega mnie boli, załóżmy, że jestem początkującym. Co muszę sobie uświadomić? Teraz, jak będę stał na głowie, nie powinno się to różnić prawie niczym od tego, co ja robię teraz. Czyli powinienem mieć nad głową, powinien mieć prosty kręgosłup. Jeżeli ten prosty kręgosłup uda Wam się uzyskać, to stanie na głowie będzie naprawdę bardzo proste. Teraz, co potrzebujemy wiedzieć o staniu na głowie? Bardzo ważne jest to, żeby ułożyć ciało w trójkącie. Znaczy ciało, ręce i głowę. Czyli ręce powinniśmy zawsze widzieć, jak stoimy na głowie, czyli trójkąt. Jeżeli ktoś nie wie, jak wygląda trójkąt, to robi sobie taki domek. Pod domek wkłada głowę i tam, gdzie są łokcie, daje dłonie. Dłonie musicie widzieć. Stopy są na palce i w ten sposób się zaczyna. Teraz załóżmy, że się bardzo boję, idę przy ścianie. Pokażę przy dwóch. Czyli mam moje miękkie podłoże, układam głowę, daję ręce, muszę widzieć i jedną, i drugą. Kark jest sztywny, daję stopy na palce, podnoszę kolana i idę stopami do głowy. Postaram się trzymać nogi proste i tutaj, jak widać, oparł się mój kręgosłup. Teraz, jeżeli ktoś w ogóle nigdy nie stał, jest taki mega fajny sposób. Daje się jedno kolano na jedną dłoń, drugie kolano na drugą dłoń i tyle. Nie powinno się tu nic stać. Jeżeli czuję, że boli mnie kark, wracam bezpiecznie. Nie chcę przesadzać, nie chcę robić nic, nie chcę szarżować. Nie ekscytujcie się za bardzo, jeżeli stoicie pierwszy raz i wyjdzie wam nagle 10 sekund i pomyślicie, że może spróbuję minutę. Tutaj nie czas jest tak bardzo ważny. Dużo ważniejsze będzie żeby to było dobrze zrobione, żeby kręgosłup był prosty, żeby prawidłowo rozłożyć siły, żeby się przy tym po prostu jak najmniej męczyć. Czyli pierwszy sposób jest taki, że układamy sobie kolana nad naszymi łokciami. Jeszcze raz. Czyli mam, powiedzmy, że mam ścianę, klęk otwarty,
Głowa, mogę dać ręce tak, mogę dać tak. Bardzo ważne jest to, żeby nie dawać tych rąk tu. Pamiętajcie, zawsze musicie widzieć swoje paznokcie. Stopy na palce, prostuję nogi, idę do głowy. Jak już mam kręgosłup prosty, albo czuję, że ściana już tutaj przylega, daję sobie jedną nogę bezpiecznie i drugą. Za mną powinna być ściana. Czyli to jest jeden sposób. Jeżeli ja czuję, że jest wszystko w porządku, no to mogę spróbować
oderwać te nogi. Czyli daję głowę.
Hop, idę na palce i jedna noga, druga noga. Załóżmy, że mam tam z tyłu ścianę. Jeżeli czujecie, że nie przylega, przybliżcie głowę. I teraz na pewno będzie. O, i podnoszę nogi. Byłem tu, przylegam tu. Staram się opierać nie za mocno, bo ja nie jestem jakimś super
fanem uczenia się przy ścianie, bo jeżeli ktoś się uczy przy ścianie stać na głowie, to bardzo często zdarza się, że potem bardzo się to boi przenieść na ziemię albo zbyt bardzo polega i spada po prostu na plecy, a tego też nie chcemy. Także jeżeli będziecie czuli się już na tyle komfortowo, że możecie unikać ściany, proszę zróbcie to, bo naprawdę bardzo Wam to pomoże. Teraz, jeżeli trzymacie kręgosłup prosto, macie tylko dwie drogi spadania. Możecie albo spaść na plecy, albo wrócić z powrotem na nogi. Jeżeli spadacie na którąkolwiek ze stron, to znaczy, że nie trzymacie mięśni karku i w dodatku nie trzymacie w ogóle kręgosłup, nie trzymacie w ogóle mięśni pleców. Wtedy trzeba wrócić jak najszybciej i to skorygować, czyli trzymać plecy prosto. Trzymać plecy prosto i dopiero wtedy próbować wstać. Nie stoimy tak. Jeżeli czujecie, że spadacie na plecy, broń Boże, nie róbcie czegoś takiego, że ktoś będzie stał
i nagle wow, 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 wow. No to jeżeli tak spadniecie tak jak ja, to jeszcze fajnie, ale jeżeli ktoś zrobi tak i będzie spadał i tak uderzy karkiem, no to naprawdę.
A też pamiętajcie o tym, że nie zawsze, no wiadomo, zorganizujcie sobie jak najwięcej przestrzeni, żeby to zrobić, ale no, czasami jest jakiś stół za nami, ja też mam tutaj wszystko odsunięte, czasami jest ściana i naprawdę można sobie zrobić krzywdę, nie chcemy tego. Także jeżeli ktoś nie potrafi stać, używamy tego sposobu. Pamiętamy, trójkącik, układam sobie głowę, podnoszę nogi. Jeżeli to potrafię, to staram się tak robić serię, wytrzymać 5 sekund, wytrzymać 10. Jeżeli potrafię wytrzymać już 10 sekund i to jest takie rzeczywiście wytrzymane,
że stoję rzeczywiście, o na przykład tak, o przepraszam, to można próbować właśnie zrobić dwa pozostałe sposoby, czyli stanie takie breakowe, Do kręcenia się na głowie, czyli mniej więcej tak. Czyli te nogi w zależności od osoby, niektórzy będą musieli mieć wyżej, niektórzy niżej. Ważne jest to, żeby nie krzywić kręgosłupa, żeby nie robić takiego banana, żeby nie robić czegoś takiego. To nie jest stanie na głowie. Tutaj to, jak ktoś tak będzie stał i nawet jak stoi, to nie stoi dzięki sile rąk, tylko dzięki plecom, które bardzo prawdopodobne, że spadną. Także raczej kręgosłup prosty i jak już to mam, to próbuję rozszerzyć jedną nogę, drugą nogę bezpiecznie i w ten oto sposób mam stanie breakowe. Jeśli chciałbym takie akrobatyczne, to daję stopy na puent i pomału staram się je prostować. To jest też super ćwiczenie, nawet dla dorosłych, bo bardzo fajnie tutaj mięśnie brzucha i rąk pracują. Także
Dobrze czasami sobie te pozycje, jak to mówią w jodze, odwrócone, popróbować, bo też naprawdę człowiek się po nich nieźle czuje. Także jeśli któryś rodzic będzie chciał spróbować z Wami, to pamiętajcie, że po rozgrzewce możecie się pościgać, kto zrobi pierwszy. Tylko tak wiecie, zdrowo. Załóżmy, że już potraficie stać na głowie, że już się nauczyliście, że zrozumieliście tą pierwszą część poradnika, więc możemy się teraz zająć czymś troszeczkę trudniejszym. Co ja mogę zrobić na tym stanie na głowie? Jeżeli słuchaliście wcześniejszych poradników, to wiecie, że mamy dużo ustawień nóg. Na przykład mamy te podstawowe 7, czyli że nogi są szeroko, nogi są złączone, nogi są do siebie, nogi są na czwórce, pół czwórce, na najku i na diamencie. No i jeżeli potrafimy już dobrze stać na głowie, to staramy się wykorzystać wszystkie te ustawienia. Czyli staję sobie na głowie
i sprawdzam, czy umiem zrobić wszystkie 7 ustawień. Tutaj już mam pierwsze, no ale dobra, załóżmy, że wychodzimy stąd i mam szeroko nogi, mam proste nogi, mam czwórkę, pół czwórkę, nogi do siebie, nogi na najce i nogi na diamencie. To są takie podstawowe. No i jeżeli potrafię zrobić już te ustawienia, to mogę też się pobawić łokciami, czyli mogę spróbować zrobić coś takiego, hop. To samo oczywiście z drugim łokciem, hop. Oczywiście mogę spróbować zrobić naraz, hop, hop. Oczywiście mogę to spróbować też zrobić w innym ustawieniu, czyli zobaczcie, mam nogi tutaj i nagle jest hop, i nagle jest hop, i nagle jest hop, i nagle jest hop, i nagle jest hop.
Czyli to już nam daje wiele możliwości, natomiast jeżeli byście to spróbowali zrobić na przykład na zawodach, no to może na zawodach dla dzieciaków by to przeszło, dla dorosłych trzeba już to by było zrobić w jakiś ciekawy sposób. Czyli trzeba by było przejść z tych freezów albo z tego freeza na jakiegoś innego, bądź na jakieś fajne przejście. Tam dużo ważniejsze jest Jak coś robicie, nie co robicie. Czyli jeżeli byście jakoś fajnie weszli na tą głowę i wtedy zrobili freeza i z tego freeza jeszcze jakoś fajnie wyszli, wtedy rzeczywiście byłoby to w porządku. Dobra, załóżmy, że potraficie już dobrze stać na głowie, potraficie zmienić dobrze ustawienia. Co możecie jeszcze zrobić? Możecie się nauczyć kręcić na głowie, czyli tak zwanego head spina, ale o tym myślę, że zrobimy sobie osobny poradnik. Ja pokażę tylko taki mega początek. Jeżeli ktoś już potrafi stać na głowie, to może jeszcze próbować sobie, na pewno polecam wtedy sobie wziąć czapkę, taką z gąbką, albo w ogóle z siatką, żeby po prostu nie wyłysieć. U mnie tego nie widać, ja to zakrywam, ale naprawdę jest źle. A tak, żeby tego uniknąć, zakładamy czapkę. Jeżeli już mamy kontrolę na głowie, czyli potrafimy zrobić te 7 pozycji, mamy dowolność z wysokością nóg, możemy próbować się obracać. Jak to robimy?
Pierwsze ćwiczenie z reguły jest takie, że się staje na głowie, nogi są w ten sposób i się robi zamach. Czyli coś takiego. W ten sposób. Nogi są podeszwami skierowane do sufitu. No i mam już to. Na razie jeszcze nie biorę zamachu, żeby nie przesadzić. I pomału zmieniam ułożenie rąk. Pomału jedna, druga, jedna, druga. Staram się przekręcić. Tutaj ściana przeszkadza, także wybaczcie, ale wolę, żebyście mnie lepiej widzieli. Myślę, że już mogę wyprostować. O. I jakby mam jedno pełne kółko i nie sprawiło mi to kłopotów, mogę próbować zrobić to samo, ale dwiema rękami naraz, czyli hop, dwie ręce, głowa, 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 dwie ręce, głowa. Jeżeli mam to, to próbuję robić tak, że robię coraz mniej, coraz mniej odepchnięć.
A jeżeli ktoś będzie potrafił robić tak, to nie odpycha się samymi rękami, tylko próbuje albo w ten sposób, albo w ogóle palcami. To jest zupełnie inaczej rozłożony środek ciężkości. No i jeszcze jedna rzecz, myślę, że taka końcowa w tym filmiku, co jeszcze możecie zrobić, że już tak dosyć spoko potraficie stać. Możecie jeszcze próbować to oczywiście łączyć z innymi freezami i możecie też oczywiście próbować sam balans na głowie, czyli stać na samej głowie bez pomocy rąk. Ja osobiście nie jestem jakiś dobry w tym, nawet bym powiedział, że mega, mega średni. Umiem to zrobić na chwilę. Oczywiście, jeżeli ktoś z Was będzie na tyle cierpliwy i ambitny, może to spróbować robić. Nie jest to jakoś super skomplikowane na początku.
Oczywiście stajemy na głowie, staramy się dać głowę na początku raczej niżej, próbujemy dać dłonie na opuszki, próbujemy wziąć jak najmniejszy balans, ustawić się na środku i jeżeli macie prosto kręgosłup, będzie trzymać ładnie biodra, to na chwilę spokojnie Wam może wyjść. To jest jeden sposób. Drugi sposób właśnie jest taki, że dajecie ręce za siebie i próbujecie paluszkami się odepchnąć w ten sposób. Nie przesadzajcie zbyt, bo jak widzicie, bardzo łatwo jest spaść. To jest dużo bardziej efektowne.
Jeśli ktoś z Was będzie potrafił to zrobić, na przykład z jakiegoś innego freeza, na przykład z jakiejś naszej piramidy, albo jak na przykład ktoś będzie potrafił to zrobić z baby freeza, czyli załóżmy, że już potraficie stać, Mięśnie na głowie, umiecie zrobić inne freezy. Jeżeli nie umiecie zrobić innych, no to pamiętajcie, że na kanale jest dosyć sporo tego, a jeżeli z jakichś powodów wolicie jakieś inne filmiki instruktażowe, to uwierzcie mi, że tego jest mnóstwo w internecie, jak zrobić jakiś dany trik. Jeżeli chętnie Wam pomogę to odnaleźć, jeżeli potrzebujecie. Tak, zrobić jakiś inny freeze albo samo to. Także załóżmy, że potraficie już całkiem nieźle stać na głowie, potraficie inne freezy. Jak to połączyć? Znaczy, jak to będzie wyglądać? Możecie oczywiście robić wszystko z góry na dół, czyli możecie próbować zrobić
z baby freeza na głowę. Jeżeli ktoś potrafi zrobić z baby freeza na głowę,
to może niech spróbuje zrobić z baby freeza na samą głowę, czyli ma
baby freeze, sama głowa.
Albo na przykład z baby freeza złożyć jakiegoś freeza i znowu wrócić.
Czyli hop, boom, hop, boom, albo nie wiem.
Może na przykład, jeżeli ktoś potrafi zrobić z baby freeza, to może niech spróbuje zrobić to z shoulder freeza, czyli
stoję na barku i już nie przechodzę na baby freeza i dopiero, tylko od razu. Hop, boom. Szczególnie ważne właśnie, jak ktoś by chciał jakiś robić power. Oczywiście to samo da się zrobić
bez pomocy rąk. Czyli
stoję, łapię balans, taka sama zasada jak wcześniej, widzicie, że nie obiecuję, że mi się uda, ale stoję i bum na głowę.
Tak samo się oczywiście da z góry do dołu, czyli z stania na łokciu, na stanie na głowie. Myślę, że już sami rozumiecie mechanizm. Czyli taka ostatnia rzecz na dzisiaj, ostatnia rzecz rzeczywiście. Próbujcie też składać jakieś inne frizy, próbujcie robić jakieś inne ustawienia nóg. Może nie te podstawowe, tylko jakieś bardziej. Możecie próbować robić jakieś przekładanki. Może ktoś
na przykład potrafi zrobić jakiś kwiat lotosu, może ktoś potrafi ustawić nogi jak na Air Baby i dać na przykład łokcia i to zmienić. Może ktoś potrafi zrobić jakąś przekładankę, czy jedną, czy drugą. Dużo takich rzeczy
można próbować robić. Oczywiście łączyć to z innymi frizami i wtedy to stanie na głowie już jest zupełnie na innym poziomie. Myślę, że dosyć sporo wiedzy w tym filmie jest. Ja bym chciał kiedyś nagrać coś takiego jeszcze tak bardziej, jeszcze bardziej profesjonalnie wraz z przykładami, ale uwierzcie mi, że to mnóstwo czasu zajmuje. Sam ten filmik będzie trwał pewnie z około 15 minut, o ile nie więcej, także dziękuję Wam bardzo jeszcze, szczególnie tym, którzy wytrwali do końca. Bardzo życzę Wam powodzenia w próbowaniu tego w domu. Pamiętajcie, żeby robić to przede wszystkim bezpiecznie i po rozgrzewce. No i mam nadzieję, że do zobaczenia jak najszybciej. Cześć, trzymajcie się.